Byłeś kiedyś w luksusowym miejscu?
U ciebie w domu na przykład byłem kiedyś.
Uuu, ciekawe, czy takie miejsce będzie w 10 luksusowych miejsc na świecie, w Polsce.
Top 10 wszystkiego kanał się nazywa.
Lecimy.
Najwyżej położony basen w Polsce.
To jest basen?
Czy to w Warszawie jest?
To oni sobie tam wszyscy influencerzy zdjęcia robią.
To jest jacuzzi. No właśnie, wszyscy tam foty robią. Czy tam 200 zł kosztuje wejście?
To jest cringe.
O co chodzi?
Dla mnie to jest cringe, stary, to już nie jest fajne.
No, to nie jest.
Bo jak wiesz, jak sobie to wyobrażasz jako basen faktycznie z widokiem na Pałac Kultury, jest to okej.
No.
Ale w momencie, kiedy...
Fajne, jakbym tam miał mieszkać, ale nie, że tam wchodzisz i z każdej foty trzaska.
Tak! Każdy tam trzaska foty jak debil i co?
Czemu się tak?
Nie będę mówił po imieniu, bo nie wolno mówić. Całe w powietrze lecą.
Tak jak te wszystkie jakieś muzea, gdzie zdjęcia robią selfie.
Ja robiłem w muzeum zdjęcia na przykład, ale potem...
No to fajnie, ale już tego nie robi.
Ale przed wszystkimi! Fajną mam koszulkę w ogóle?
Ty, no. Ja też mam taką bluzę u ciebie, dasz mi ją?
Poczekaj, bo dzwoni mi telefon, muszę odebrać. Halo? Nie słyszę, o co chodzi? A, czekaj.
O, a też mam takie. O nie tutaj, dobra, nie chce mi się iść.
Ty, a masz takie coś? Patrz.
Ja mam klap, dobra, pójdę, poczekaj.
No i co ja mam teraz zrobić sam?
Jeszcze lepszy merczyk mam. Biedronka X Kubota, gościu.
O! Ty, ale to ty masz skubotę, ja mam oryginalne z Biedronki, prawdziwe. Ty masz jakieś podróby, wiesz?
Wiem.
Ale mam nadzieję, że podrobione nie jest miejsce w Pałacu Kultury.
Hotel Intercontinental.
Intercontinental Buyers!
Intercontinental Buyers.
Położony w samym centrum Warszawy, zaledwie 9,5
No nie, chciałbym takiego zdjęcia.
Ale ten basen jest obrzydliwy, zwłaszcza te kafelki, tam stopą gołą chodzą, fu!
No. O, fajnie.
Znaczy no, w sumie tak. A chciałbyś mieszkać w takim bloku tutaj?
No, właśnie za jaka jest różnica? Ty tam mieszkania po kilkadziesiąt milionów kosztują, a tu takie masz jakieś osiedle małe, o co chodzi?
No. No. Jak ktoś z widzów mieszka tam, to powiedzcie, czy się fajnie mieszka, czy nie.
podziwiać mogą zapierającą dech w piersiach panoramę centrum Warszawy.
Ale jaki mały ten basen, zobacz, on wygląda jak coś luksusowego, a to takie gówno jest straszne.
No właśnie. Nie no, to jest syf jest jakiś.
Ale brudna woda, brudne kafelki tam są w środku, co jest?
No.
Skipuję to.
Takie fury tam są?
Super Car Club Krzysztofa Hołowczyca.
O. Ty, tak wyglądał mój garaż w GTA Online.
W GTA Online to ma, kłamie, że to jest naprawdę.
<laughs> No.
To widać, że to w GTA od razu.
To jest jego garaż, nawet grafika taka.
Od 2007 do 2009 poseł do Parlamentu Europejskiego.
Dobra, co mnie to interesuje?
Co nas to obchodzi w ogóle? Pokaż luksusowe miejsce, co on ma tam w tym?
No to jest tylko to, tylko takie zdjęcie.
Samochody chowa. No i co z tego, że ma samochody?
No też co mogę takie zdjęcie zrobić.
Też sobie mogę w GTA takie kupić, bez sensu to jest.
Sportowiec przeniósł do Polski ideę.
Jaki to sportowiec, jak on samochodem jeździ? On nawet nie biega przecież. <laughs> O co tu chodzi? <laughs> To tak jakby powiedzieć, że ludzie, którzy grają na komputerze, to jest e-sport i oni się męczą.
No tak jest, no tak jest przecież, że to jest e-sport.
I oni piją energole, oni nawet ciuchy mają stare sportowe. Po co?
No tak jest.
O, ale zdrowo, wody pijesz.
Jestem sportowcem.
Daje ona możliwość swobodnego korzystania z wielu samochodów, którymi ma się ochotę jeździć, a
Ale ochotę, <laughs> ale mam ochotę.
Ta, mogę tam se jeździć? Mogę se wziąć i jeździć takim?
Prów mi rąk, ale samochodziarze są gorsze niż koniary.
Nie wiem, czy gorsze.
Co jest gorsze? Jeszcze piłkarzyki są.
O, piłkarzyki tak.
No, z torbami chodzą i się malują.
8. Dom handlowy Witkac.
Teraz...
Witkac, Witkac, słuchaj.
<laughs>
Jeszcze raz takie gówno sprowadzicie.
To dom handlowy otwarty w listopadzie 2011 roku.
Nieprawda, cały czas jest kurwa otwarty.
Cały czas jest otwarty, no co on to kłamie? A co to znaczy Witkac w ogóle?
Widzę. No nie wiem, jakąś nazwę sobie wymyślili bez sensu.
A.
Dysponuje czterokondygnacyjnym parkingiem podziemnym zdolnym
Tam się kasa ma?
To, <laughs> no.
No po co, kurwa? Kto tyle zakupy?
Po co tam przyjeżdżać?
Jak tam jedna osoba ją stać, żeby tam kupować.
Tam się wchodzi i się kupuje.
Tam drogo jest. Po co kupować w Witkacu jakieś ciuchy, jak można do Biedronki pójść sobie kupić taki drip zajebisty na przykład.
O, no taki merczyk i co, proszę bardzo.
No. Albo czapkę z Lil Peepa na przykład.
Ale w żadnym z nich nie odwiedzimy sklepu Gucci, Burberry lub Balenciaga.
Burbery? A nie Barbery?
No.
Ubrania od tych marek znajdziemy tylko w Witkacu.
Nie! Tak i nie.
A gdzie jeszcze?
No bo jeszcze można Gucci znaleźć.
No w Polsce gdzie?
Powiedzieli, że w Krakowie przed chwilą.
No tak.
No to o co chodzi?
No ale tylko w Witkacu.
Handlowego wywodzi się od ekscentrycznego polskiego artysty Stanisława Witkiewicza.
O!
A to dlatego taką nazwę sobie wymyślił.
W okresie międzywojennym przy Brackiej znajdował się dom towarowy, który był jednym z największych w Polsce. Witkac ma.
Witkac!
<laughs>
Chociaż Witkac kojarzyć się może głównie ze sprzedaży odzieży marek premium, to od niedawna znajdują się tam również najdroższe delikatesy w Polsce.
Ty, tam mięso można kupić? A już tak poszedł chleb kupić z Witkaca. Kurwa, masz odcinek, masz odcinek!
Idziemy do Witkaca?
Najemy!
Ale zjedliśmy wszystko z Witkaca.
Zjedliśmy produkty z Witkaca. Zjedliśmy wszystko z Witkaca, tak.
No i zajebiście, mam kontencik.
Witkac Warszawa można kupić nawet żywego homara.
Ty, ja bym se go hodował, w sensie tak, żeby se chodził. Nie zabijałbym go i go nie jadł.
A można tak robić?
No nie wiem, no bo homara do jedzenia kupujesz, nie?
Ale homar to tak jest, taki duży chyba jest, nie? Taki duży jest homar?
Nie wiem jaki, no ale go kupujesz do jedzenia tam, rozumiem.
No.
No a ja bym go nie zjadł, tylko bym se chodziłby se tu po podłodze na przykład.
Będę go zjadł.
<laughs>
Spełniający pięciogwiazdkowe
O, ładnie.
To w Polsce jest?
standardy hotel, ale
No, w Polsce.
O, to tam se lepiej fotę trzasnąć.
No, no, a mało kto tam trzaska.
Gródek nad Dunajcem to miejsce, w obrębie którego położony jest ten wspaniały obiekt.
Gdzie jest Dunaj? Gdzieś w górach, u góry gdzieś, nie?
Nie wiem, nie znam się aż tak.
Napisz ktoś w komentarzu, gdzie jest Dunajec.
Ale ładna jesień taka.
Że każdy z 81
No.
Te drzewa.
pokoi i apartamentów
A tu taka stopa odbita jest, zobacz.
Tam UFO wylądowało.
Ale bym w golfa grał stąd, tak strzelał.
Jeszcze, no właśnie, takie pole golfowe, nie?
No, fajne.
Tam ekipa nagrywała sezon czwarty.
A mówili, że w domu Justina Biebera, zobacz jak kłamią.
No, wszystko się wydało.
klub muzyczny.
Fajny basen.
O, ten basen jest fajny, no, że
Inspiracje czerpią wprost z
No.
taki temat.
natury. A wszystko po to, aby uwolnić marzenia, obudzić.
Uwolnić orkę, kurwa.
A to jest zajebiste, fajne miejsce do klipów. Czemu raperzy tam nie nagrywają? Tylko w jakimś tym.
Ej, też o tym pomyślałem, że jadą do jakiegoś Puerto Banz.
Nie, w Polsce jak nagrywałem, to w tym przypałowym miejscu pod Warszawą, ten a la Versace Hotel.
Tak, w tym pałacyku, Jezus.
No.
To jest tak samo jak ten Intercontinental z tym basenem, ten pałacyk. To jest taka sama cringe'owa.
<laughs>
6. 480-metrowy apartament w wieżowcu Złota 44.
O, to tam fajnie jest.
4 to najbardziej prestiżowy
Wow.
O, fajny taki apartamencior.
adres w Polsce i zarazem najwyższy apartamentowiec w Unii Europejskiej.
A dwupiętro... Chyba tak.
Ciekawe, ile kawalerka stoi w złotej.
Tam nie ma chyba nawet kawalerek, zobacz, no.
Kawalerka złota 44. 200... Jo, pierdziele. Ty, ale 10 koła?
10 baniek dał, nie? <laughs>
<laughs> Obraz do kupna.
No to tamten kurwa z 50, ty.
Ej, mieszkanie 300 tysięcy. To nie jest tam, to jest niemożliwe.
Co to jest? Nie, co tam jest napisane?
To złote jest.
Coś.
Co tak tanio?
Nie, jakieś tanie.
Tanio w chuj. Dziwne.
Jego autorem jest Daniel Libeskind, światowej sławy
Dobra, ty, tu się zawsze w takich apartamentach chwalą, kto to nie projektował. Nie znam gościa, co to interesuje?
Dobra, wymutuję go i oglądamy sobie. Zobacz, ładne lustro jest. Co tu jeszcze ciekawego?
Ty, no, nie no, dziwne, takie wykrzywione jakieś.
O, tu bym se...
O, tam spać, u.
Stary, to jest top 10 miejsc, w których chciałbym się obudzić, naprawdę. Znaczy, no nie w sumie, bo musiałbyś się obudzić rano. My się budzimy o 15, więc tutaj taki wschód by nie był, to bardziej na zachodzie.
No to by wieczór ciągle był, no, o, wschodzik by był ładny.
No.
Chociaż nie wiem, by świeciło w oczy.
Poczekaj, bo teraz myślę. Jaki to jest kierunek świata?
To jest zachód.
Musiałem sobie mapę wyobrazić. Co on tam gada jeszcze?
miliona złotych.
Ile? Poczekaj, cenę podał.
22,9 miliona złotych.
Kto to kupił?
To nie ten chyba.
Jak podano w informacji prasowej, tą transakcją zakończono komercjalizację budynku, a to oznacza, że nie ma już do kupienia żadnego z 187 lokali mieszkalnych.
Mi się wydaje, że drożej taki. Mi się wydaje, że tam Robert Lewandowski mieszka. On jest bogaty, wiesz?
Jak to nie ma do kupienia, jak byliśmy w nastroje i można było kupić przecież teraz?
No można, no ale nowych nie kupisz już, nie?
A.
5. Restauracja
Co tu, <laughs> co to za prestiżowe gówno?
Co za gówno?
Atelier Amaro.
Amaro?
W internecie możemy wyczytać.
Niefajne to jest. Panorama Bar jest lepszy w Marriotcie. Gołębiewski czy jakoś tak.
No.
Jest to pięciogwiazdkowy hotel do niedawna znany pod nazwą
A ten, no to Sopot, to fajny jest.
Fajne.
Wiesz, że tam chyba Taco Hemingway miał płytę na okładce,
Grand Hotel Sopot.
To jest to, że marmur?
marmur czy coś takiego? No chyba tak.
Ty, a wiesz, że nigdy tego nie przekminiłem?
No to jest chyba ten hotel. Ale nie wiem.
No jest podobny.
Nie, może inny?
A jest z marmuru zrobiony?
No właśnie, pewnie tak.
20 milionów guldenów gdańskich z przeznaczeniem głównie
Co to jest gulden?
Co?
Co to gulden?
właściwości
<laughs>
Coś walutę mają nową.
kasyna gry.
To brzmi, jakby ktoś się zżygał, ktoś za guldena zajebał.
No. <laughs> Ale w ten hotel.
<laughs> Ile można gadać o tym? 10 minut już masz.
No i idę hotel. O, co to było?
To są
Kojarzę to.
Rozpoznawalny obiekt.
łazienki chyba, tak?
Restauracja Belvedere.
Tam się pije Belwedera?
Musimy kiedyś pójść do restauracji Magdy Gessler na przykład i zjeść, dobra jest.
No właśnie. O, zjedliśmy wszystko z Magdy Gessler.
Magdę Gessler.
O, to by było coś.
Albo jakby ona, jakbyśmy gotowali, a ona by...
Ale byśmy ją wyzywali, kurwa.
<laughs>
Jakie gówno. <laughs> No, się tam załamała.
Dania tej restauracji serwowane były m.in. podczas wizyty Baracka Obamy w Polsce.
Jakbym był takim Obamą, to bym sobie wolał kepsa przyjść opierdolić.
No właśnie, tradycjonalne danie polskie.
Wypełniają go okazałe tropikalne rośliny.
Jakie tropikalne? Przecież takie nie rosną w Polsce.
No jakieś blues tam z Biedronki.
2. Hotel Raffles Europejski Warsaw.
Co? On jest ekskluzywny, jak o niego przechodziłem wiele razy.
No właśnie, ja też tak go kojarzę z widzenia.
Apartament prezydencki o powierzchni prawie 300 metrów kwadratowych każdy.
Mi się wydaje, że za 10 lat takie ekskluzywne właśnie tego typu miejsca z takim wystrojem będą już takie stare jakieś, takie już powoli zobacz, że to wygląda tak staro, teraz takie nowoczesne wszystko powinno być, ale...
No ale to taki jest, no, ale z drugiej strony to będzie pożądane, bo to będzie taki klasyczny materiał.
No ale to jest... Wiem, że jakiś tam materiałów i w ogóle.
Słyszysz? To będzie taki klasyczny ten.
No ta, wiem właśnie, że to jest z dobrych materiałów zrobione i w ogóle, ale no wygląda... Jak to widzę, to czuję, że tam śmierdzi taką starocią, jakąś babcią starą.
O, no.
1. Grunty w Piastowie.
No jak to jest ekskluzywne?
<laughs> Co?
Co? Nie dam się nabrać, nie?
Co? Pokaż, dobra, daj wyjaśnienie.
2021 roku ukazał się w internecie ranking gmin z najdroższymi gruntami w naszym kraju.
To jest pod Warszawą?
Piastów jest, jak są Włochy, to Po lewej, tak mi się wydaje. Chyba że to nie ten Piastów, ale miasto w Polsce.
No właśnie Piastów, no to jest pod Warszawą, no.
No tak, no koło Ursusa, ja tam mieszkałem niedaleko.
No właśnie, no to serio tam jest tak drogo.
No ja mieszkałem tu.
Ja myślałem, że bardziej Konstancin jakiś.
A to jest mini zoo obok, może dlatego.
No mini zoo.
Zróbmy, obejrzyjmy jakieś zwierzęta jeszcze kiedyś.
Fajne. Dobra.